Ciao, guys!
Dzień dobry, moi drodzy. Jesteśmy po tygodniu przerwy.
No i zgadnijcie, co robimy.
Tak, oglądamy Nieprzygotowanych, bo tydzień temu zrobiliśmy sobie vloga walentynkowego. Także jak ktoś nie widział, to nadrabia.
<laughs> Zapraszamy.
A my przechodzimy do którego odcinka?
Piątego.
Do odcinka piątego. Nie umiem mówić, nie umiem dzisiaj mówić.
Do odcinka, no właśnie.
Do odcinka piątego. Idę, słuchajcie, do fryzjera w końcu.
No, <laughs> zobaczymy co.
Tak, ale mam nadzieję, że nie obetnę się jakoś mocniej. Dobra, i robię teledysk i nowe piosenki.
Joj!
Chowanie do życia w rodzinie, moi drodzy. Przed nami wspaniałe 9 minut i 11 sekund.
O.
Z tego była miniaturka, ale nie wiem czemu.
A to było w Abstra w starym domu.
Tato, prywatność!
A za moich czasów w ogóle czegoś takiego nie było jak prywatność.
Ej, ale serio, mój serialowy tata był nawet do mnie podobny.
Jest podobny w no.
Nie?
Tak.
Naprawdę mój serialowy tata był do mnie podobny.
Tak.
A w pewnym sensie całe nasze mieszkanie było jedną wielką łazienką. A właśnie, młody, jak u ciebie z dziewczynami?
Co?
Ale byłem blady.
To takie podobne do nas, tylko z długimi włosami. Serio? Nic? Zero? Nul?
Wszyscy mówią, że miarą człowieka jest to, z kim się prześpi. A to nieprawda.
Ja w twoim wieku to już z twoją matką, co ci będę mówił? Dobra, powiem ci.
Uważaj.
Przepraszam.
A o czym myślałeś?
W ogóle jakie tragiczne było to uważaj.
O nowych Gwiezdnych Wojnach. I tylko o tym. O niczym innym nie myślę.
Jakie mam skarpetki.
Jak weekend?
O Boże.
Pierwszy raz jadłam sushi.
O, jak?
W porządku, surowa ryba.
Ale się cieszę na tą dzisiejszą lekcję do życia w rodzinie. Będą nas uczyć o seksie.
W sensie pozycję? Znam dwie.
Ale czemu o seksie?
Nie bój nic, Agata, to jest proste jak drut. No, czasami zakrzywione o 45 stopni.
Hej!
Ja tam wszystko wiem o seksie, z internetu. Nawet to, czego nigdy, przenigdy nie chciałbym wiedzieć.
Kocham Matiego.
No, ja naprawdę najbardziej tak wam szybko powiem, bo chyba tego nie mówiłem nigdy. Moją ulubioną postacią zdecydowanie była postać Matiego. Zdecydowanie.
Tak, szczególnie na przykład w filmie, jak on tylko ogórki jadł i był Januszem, to kocham to.
Boże, ta koszula w ogóle to jest SK, a ja w niej wyglądam, jakby to była jakaś XL-ka.
Nie wiem, ja myślę, że to może być przydatne.
Prawiczek.
Ha! Gej!
Cześć.
Wysokość 2 razy 17. A teraz obliczymy długość.
Co się tak cieszysz?
Zaczerwieniłeś się, jak powiedział o długości. Czaję, nie każdy może mieć rzeźbę niebios.
O czym ty gadasz?
No chłopie, kumpel z kumplem może pogadać o takich rzeczach. Ja 18,5 centymetra. A w calach to...
Dżentelmeni nie rozmawiają o takich sprawach.
No tak, ale jesteśmy w liceum. No i jesteśmy dość tępi.
No to nie wiem. Nigdy nie mierzyłem. Ale mam kilka pytań.
Za dużo jakichś takich przygotowań, jakby wstępu do...
Mhm. Jakby co to ma na celu układanie włosów.
Tak.
Nie uciekniesz przed prawdą, dziecko.
Czego ode mnie chcesz?
Nauczyć cię życia. Nie za dużo rozmawiamy.
Nie przez przypadek, Mariola, przerażasz mnie. No dobra. Jaki jest ten pierwszy raz?
Bardzo długi, intensywny. Pełen pasji, emocji, potu i gorących ciał.
Trwa od 10 do 15 sekund. Jak się nie zaśmiejesz, to nawet nie szczai, że skrzanił.
A scenarzysta lubił tak robić, że włączył jakby dwie sceny i że jak kończyła się jedna scena, to jakby tekstowo pasowało do drugiej.
Dwie wersje.
Nie wiem, czy dobrze wyjaśniłem.
Mhm.
I miałaś orgazm?
Dopiero z prawdziwym mężczyzną.
Co tak długo robisz, kochanie?
Mamo, odwal się, jestem dorosła!
A tutaj nikt nie zrozumiał tej sceny.
No a co z tą, no wiesz, prezerwatywą?
A ja dopiero też ogarnąłem, o co chodzi.
No co ty, od pierwszego razu nie da się zajść w ciążę.
Chyba za młody jeszcze byłem.
Stary, od seksu na stojąco nie można zajść w ciążę.
I jeszcze gdy zjesz chleb z kminkiem. Dlatego jest taki mały przyrost naturalny na Litwie.
No nie wiem, to brzmi jak mit.
Oj dziecko, jak ty jeszcze mało wiesz.
No, moje doświadczenie jest jeszcze ograniczone, ale uczę się. No nie wiem, nie znamy się. A zresztą...
A tu taka ciekawostka, to jest moje mieszkanie dawno, dawno, dawno temu. O, ładnie wyglądało.
A pamiętam. To była sypialnia wasza.
W tym fotelu, moi drodzy, uczyłem się zawsze tekstów do odcinka. I mój keyboard. No to było ładnie, ładnie wyglądało w ogóle w kamerze.
Plus całowałam się z Brykowskim.
Ale Agata, to nie był prawdziwy pocałunek.
Jak to nie? Był mokry.
A ty byłaś mokra?
Co tam oglądacie, dziewczynki?
A to na lekcję, proszę pani.
Mam nadzieję, że na biologię.
Czy to normalna długość?
Nie.
I to tak wygląda?
To filmy dokumentalne. Krystyna Czubówna powinna być narratorem.
Wpisz hardcore gangbang.
<laughs> O Jezu, jak się...
Musisz być pewny siebie. Jak ja.
Zdecyduj się. Męski czy jak ty?
Możesz się śmiać, ale ja dotykałem cycków.
Ale jak ja mam to zrobić?
O, te spodenki mam dalej, śpię w nich.
Jak tylko pomyślę o seksie, to już sądzę, że traktuję kobiety jak przedmiot.
Chłopie, one to lubią.
Zawsze na tych halach był straszny dźwięk.
No, echo wciąż. Pogłos taki, no.
Pani przodem.
Dziękuję.
Ja w ogóle nie pamiętam, jak ona się zachowywała na planie. Pamiętam, że chyba cicha była i tak chciała tylko zrobić i wyjść.
Ja też nie. Tak?
No. No ja z nią nie rozmawiałam.
Nie wydaje mi się. No nie pamiętam.
Nikt z nią chyba nie gadał.
A mam wrażenie właśnie, że wydawała się fajna. Ale nie pamiętam też.
Znaczy na pewno fajniejsza niż z dupy.
Maciek, no ale to.
Patrz na nią, pewnie miała mniej seksu niż Berkowski.
Cześć! Zostałam tu do was przydzielona właściwie wczoraj, więc nie miałam czasu, żeby się przygotować. Rozumiem, że nie mieliście jeszcze takich zajęć?
Mamy takie zajęcia na co dzień.
Tak, ogólnie otóż to. Po to tu jestem, żeby was uświadomić. Nie ufajcie żadnym mitom związanym z seksem. Słyszałam już wszystkie możliwe bzdury świata, na przykład to, że od plemników w jacuzzi można zajść w ciążę.
Totalna prawda, tak urodziła się Nicki Minaj.
Albo to, że masturbacja powoduje nadmierne owłosienie na dłoniach.
Trzeba nosić rękawiczki.
Oraz to, że rozmiar ma znaczenie.
Teraz to chyba pani żartuje.
Chciałeś...
Nie ja, tylko po pierwsze Berkowski.
Cisza! Czaję, że wydaje wam się, że już wszystko wiecie. A prawda jest taka,
A tutaj taka ciekawostka, czemu w ogóle było zapalane światło? Dlatego, że graliśmy to już pod wieczór i nasz operator wymyślił, że w pewnym momencie nie wiadomo czemu zapali światło, bo zauważcie, przyjrzyjcie się teraz, jak będziecie oglądać tą scenę, z ujęcia na ujęcie za oknem, dokładnie.
Robi się ciemniej. Ale w ogóle to jest nasze fatum, te okna, więc można w niektórych scenach zobaczyć, że na przykład jest światło dzienne, a za chwilę jest noc za oknem, nie?
Tak, albo tyczka w kadrze. Albo tyczka w kadrze.
Tak.
że za przeproszeniem... Nie, nie za przeproszeniem. Gówno wiecie!
Z całym szacunkiem czytałem.
Przepraszam, dziecko, teraz ja mówię.
Proponuję zakład. Jeżeli uda wam się wygrać, to tak, macie rację, te wszystkie mity to prawda, jesteście dojrzali.
No widzicie, już jest prawie ciemno za oknem.
Wystarczy, że będziesz powtarzać za mną i się nie zaśmiejesz. Deal?
Deal.
Penis.
Penis.
Wagina.
Mi się wydaje, że w ogóle Mariola tutaj się...
Ja się spaliła.
Tak, bo tak dobrze się uśmiechnęła.
No.
W sensie uśmiechnęła się tak prywatnie,
Tak jak się spaliła, no.
Seks jest wspaniałą, ale też niebezpieczną rzeczą.
o.
I trzeba być tego świadomym i nie być chichoczącym się gówniarzem.
Tak, przepraszam. Nauczy nas czegoś pani?
Poczekaj. Najpierw łechtaczka. Prącie. Piersi. Prącie. Łechtaczka. Piersi.
To co, idziemy na Gwiezdne Wojny?
W sensie całą ekipą?
No tak, pewnie. Całą ekipą.
Tak naprawdę uprawiałem seks tylko dwa razy. No, półtora.
Ale osobiście uważam, że to już jest odcinek, w którym wszyscy lepiej grają.
Mhm.
15 cm i 2 mm to średnia długość penisa w erekcji. Zawsze zawyżają. Na stosunek seksualny poświęca się 85 kilokalorii. Im silniejszy mięsień kegla, tym silniej działa na członek.
Brawo!
Skąd ty to wszystko wiesz?
Trzeba czytać.
To dziękuję i do zobaczenia za tydzień.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia.
Przepraszam za te teksty. Czasami myślę, że jestem mądra i jestem wredna.
I tak jesteś mądrzejsza od większości dziewczyn. Może nie tej Mai, to chyba jakiś geniusz. Po prostu musisz zrozumieć, że seks to ciągły rozwój i nigdy nie wie się niczego na pewno.
Mhm.
Okej, wiem już na pewno. Jesteś fatalny.
<laughs> Hubert nie ma tu w ogóle poduszki.
Kochanie, wszystko w porządku?
Mamo, jestem dorosła!
Ojej. Słuchajcie, nasi fani, wbijajcie na Snapchat przygotowani.
To jest tak cringe'owe.
Czemu oni nam kazali to robić?
O, przygotowani! Zapraszamy i pozdrawiamy nasze fanki, fani, wbijajcie na Snapchat przygotowani. O!
Końcówka zażenowana. Generalnie uważam, że wszyscy grali o niebo lepiej oprócz Mai.
Możecie oceniać ten odcinek, ja daję...
Dla mnie był nudny, dla mnie był nudny, dla mnie był nudny, ale mówię, już tak, już bez hejtowania uważam, że wszyscy lepiej grali.
Mi się nie podobał, ja daję 4.
Oprócz, no to już nie wiem. <laughs> Nie, ale tak serio uważam, że lepiej. Nawet bym powiedział mile, gdybyś mnie nie obraziła.
<laughs>
Prosiłam cię.
Żartuję.
Po prostu wy macie kanciaste teksty. <laughs> Tato!
To akurat nie wina tekstu, tylko moja. Tato! To nie. A to jak miałem powiedzieć?
Uważaj! Uważaj!
Tato, trochę prywatno.
I montaż też tutaj, bo na przykład, nie wiem, jak wpadasz w Agatę, ona się obraca i mówi uważaj.
Oj, no dobra, ale ja też...
Powinno być ścięcie i powiedzieć uważaj, kurwa, albo coś.
Tak, ale ja też tragicznie też wpadłem. No, ale no tak bywa, moi drodzy. No widzicie, moja własna narzeczona zamiast mnie wspierać, mówić mi, bo ja na przykład po tych odcinkach leżę w łóżku i płaczę. I ona nie powie. Kochanie, wszystko będzie dobrze, to już czas przeszły. Nie! Tato! Tato! <laughs> Trochę prywatności.
Nieprawda. Nieprawda, ja na siebie nie mogę patrzeć też.
Jestem Berkowski! No dobra.
A ja Maja!
Moi drodzy, dziękujemy wam bardzo. Widzimy się za tydzień. Za tydzień pewnie będziemy robić coś innego.
Jos!
Mamy już nawet pomysł, ponieważ chcemy coś dla was testować, co jest w Polsce i we Włoszech.
Jos!
Ale oczywiście to tutaj będą tak jakby włoskie rzeczy w tym.
No, trochę też pewnie porównamy, ale weźmiemy też nowe.
Jos, także widzimy się za tydzień i życzymy wam miłego dnia.
Bo oni mają dużo tutaj innych rzeczy. A dałeś ocenę odcinku?
A, tak, 5 na 10.
O, to lepiej niż ja. Bye!
Ciao! Znowu będziesz się ze mnie śmiać, prawda?